Wierz mi, nie dotarłeś tutaj przypadkowo. To coś znacznie większego sprowadziło cię w tym dokładnym momencie. Wkraczasz w tryb twórczy. A jeśli nadal to widzisz, to dlatego, że zostałeś przez nich wybrany. Zanim pójdziemy dalej, wyjaśnijmy jedno. Kim są oni? To nie żadne tajemnicze siły czy ukryta potęga obserwująca twoje ruchy. Tak naprawdę oni to sam wszechświat, energia przenikająca wszystkie rzeczy, zbiorowa świadomość wszystkiego, co kiedykolwiek istniało i będzie istniało. I teraz wybrali cię. Więc zanim pójdziemy dalej, kliknij lubię to, zapisz się i udostępnij, aby otrzymywać więcej przekazów transformacji i przebudzenia. Nie jesteś tylko kolejną osobą biernie konsumującą informacje życiowe, zostałeś aktywowany i teraz masz kontrolę nad własną rzeczywistością. Ale co naprawdę oznacza być w trybie twórczym? Oznacza to, że nie podlegasz już zasadom, które większość, większość ludzi uwięziły. Nie jesteś już ofiarą okoliczności, pchany przez wiatry losu. Jesteś architektem własnego wszechświata. Pomyśl, ile razy czułeś, że życie po prostu działo się tobie, że byłeś prowadzony w kierunkach, których nie wybrałeś. To się teraz kończy. Wchodząc w to miejsce, przekroczyłeś próg i zyskałeś dostęp do tej samej energii, która napędza gwiazdy, porusza oceany i daje życie temu planetę. Masz zdolność kształtowania i składania rzeczywistości samą w sobie. Jednak to nie jest prezent, to wyzwanie. Zostałeś wybrany, ponieważ jesteś gotowy, by przejąć tę moc. Nawet jeśli jeszcze jej całkowicie nie rozumiesz, jesteś przygotowany, by przyjąć swoją prawdziwą siłę. Ale z wielką mocą idzie wielka odpowiedzialność. Wszechświat obserwował cię, testując i przygotowując cię na ten moment. Dlatego może teraz odczuwasz pewne niepokojenie. To normalne, ponieważ w głębi duszy wiesz, że kiedy już to zaakceptujesz, nie ma odwrotu. Nie bój się, wszechświat jest tutaj, aby cię wesprzeć w tej podróży. Więc zacznijmy działać. Jak naprawdę przejść w tryb twórczy i zacząć manifestować swoją własną rzeczywistość. Wszystko zaczyna się od twojej percepcji.
Większość ludzi żyje życiem patrząc na świat przez zamglone szkło, skupiając się na ograniczeniach, przeszkodach i powodach, dla których rzeczy nie zadziałają. Ale w trybie twórczym nie widzisz ograniczeń, widzisz możliwości. Każde wyzwanie staje się schodkiem, każda przeciwność jest paliwem dla twojego rozwoju. Przestajesz pytać, dlaczego to się ze mną dzieje i zaczynasz się zastanawiać, jak mogę to wykorzystać. Gdy jesteś w trybie twórczym, nic nie jest marnowane. Każde doświadczenie, emocja i chwila stają się narzędziem do tworzenia. Przestajesz być reaktywny i stajesz się proaktywny. Przestajesz czekać, aż wszechświat da ci to, czego pragniesz, i zaczynasz działać, wiedząc, że wszechświat działa z tobą, a nie przeciw tobie. I tutaj znowu wchodzą oni do akcji. Te niewidzialne siły, synchroniczności i szepty intuicji, które cię prowadzą, to nie tylko zbieg okoliczności. To wszechświat mówiący, jesteśmy z tobą, idź naprzód. Ale jak wiedzieć, czy naprawdę jesteś w zgodzie z tym uniwersalnym przepływem? Jak wiesz, czy naprawdę współtworzysz, czy tylko forsujesz rzeczy, by się wydarzyły? Odpowiedź jest prosta, ale głęboka. Wiesz, że jesteś zgodny, gdy rzeczy płyną łatwo. To nie oznacza, że nie będzie wyzwań, ale przejdziesz przez nie z poczuciem spokoju i pewności, wiedząc, że wszystko układa się dokładnie tak, jak powinno. Wierzysz w proces, ponieważ wierzysz w siebie. Wielu ma z tym problemy, chcąc kontrolować każdy detal, zmuszając rzeczywistość do dopasowania się do własnych pomysłów. Ale w trybie twórczym nie zmuszasz, po prostu płyniesz. Określasz swoje intencje, podejmujesz działania inspirowane, a następnie po prostu odpuszczasz, ufając, że wszechświat zajmie się jak, podczas gdy ty skupiasz się na dlaczego. I dlaczego jest kluczowe. Dlaczego chcesz tworzyć? Dla własnej korzyści? Aby imponować innym? Czy może czujesz głębokie wezwanie do stworzenia czegoś większego niż ty sam? Oto prawda, im bardziej twoje twory są zgodne z dobrem ogólnym, tym większa masz moc.
Wszechświat nie przejmuje się egoistycznymi pragnieniami, ale gdy tworzysz z miejsca miłości i autentycznej służby innym, wszechświat ruszy góry, aby cię wspierać. W końcu wszyscy jesteśmy częścią tej samej tkanki istnienia. Gdy podnosisz innych, podnosisz też siebie. Gdy dajesz swój wkład w kolektyw, kolektyw odpłaca się tobą. Więc pogłębmy to trochę. Jak naprawdę czujesz się, będąc w trybie twórczym? To stan flow, w którym czas zdaje się znikać, gdzie jesteś tak pogrążony w akcie tworzenia, że wszystko inne znika. To głęboki spokój, nawet w środku chaosu życia, ponieważ nie reagujesz na świat zewnętrzny, kształtujesz go od wewnątrz. Ale pamiętaj, że jesteś nadal człowiekiem. Będą chwile wątpliwości, chwile, gdy będziesz się zastanawiał i poczujesz, że zgubiłeś drogę. To część podróży. Tryb twórczy nie oznacza, że jesteś odporny na wyzwania. Oznacza to, że masz narzędzia do ich przezwyciężania z wdziękiem i mądrością. To znaczy, że już nie jesteś na łasce swoich okoliczności, ponieważ nauczyłeś się kształtować swoje okoliczności od wewnątrz na zewnątrz. Więc pytanie brzmi, jesteś gotowy oderwać się od swojej starej tożsamości, tej, do której zostałeś uwarunkowany, aby wierzyć w ograniczenia i całkowicie wkroczyć w swoją moc jako twórca? Jesteś gotowy, by przyjąć nieznane z otwartymi ramionami, zaufać procesowi i współtworzyć z wszechświatem w sposób, o jakim nawet nie śniłeś? Jeśli to czytasz, to dlatego, że oni wierzą, że jesteś gotowy. Ostatnie pytanie brzmi, czy wierzysz w siebie? Teraz, gdy włączyłeś się w tryb twórczy i nauczyłeś się łączyć z cichymi siłami, które cię prowadzą, następnym krokiem jest opanowanie sztuki manifestacji. Manifestacja nie polega tylko na myśleniu pozytywnych myśli i oczekiwaniu najlepszego. To nauka, proces, świadome działanie twórcze. A kiedy jesteś w trybie twórczym, masz moc manifestowania wszystkiego, czego pragniesz, jeśli wiesz, jak to zrobić świadomie. Pierwszą rzeczą do zrozumienia na temat manifestacji jest to, że myśli są energią. Każda myśl, którą masz, wysyła wibrację do wszechświata, a ta wibracja przyciąga doświadczenia, ludzi i okoliczności, które odpowiadają twojej częstotliwości. To jest podstawowa zasada prawa przyciągania. Jednak większość ludzi tutaj się myli. Myślą, że utrzymywanie pozytywnych myśli automatycznie przyciągnie pozytywne rezultaty, ale nie jest to takie proste. W trybie twórczym liczą się nie tylko twoje myśli, ale także twoje przekonania, emocje i działania. Możesz myśleć pozytywnie przez cały dzień, ale jeśli w głębi nie wierzysz, że to, czego pragniesz, jest możliwe, albo jeśli ciągle odczuwasz strach, wątpliwości lub brak, będziesz nadal przyciągać doświadczenia odzwierciedlające te niższe wibracje. Jak więc możesz świadomie manifestować? Zacznij od jasności. Musisz mieć krystalicznie jasne wyobrażenie tego, co chcesz stworzyć. Niejasne pragnienia przynoszą niejasne rezultaty. Wszechświat reaguje na konkretność, intencje i skupienie. Więc zadaj sobie pytanie, czego naprawdę chcę. Nie tego, co społeczeństwo mówi, że powinieneś chcieć, ani tego, co twój ego uważa, że powinieneś chcieć, ale tego, czego naprawdę pragnie twoja dusza. Wyjaśnij to sobie, a następnie dostosuj swoje myśli, przekonania, emocje i działania do tego pragnienia. Kolejnym krokiem jest poczucie, jak gdyby twoje pragnienie już się zmaterializowało. Większość ludzi myśli, że musi czekać, aż ich pragnienie się spełni, aby móc poczuć się szczęśliwi, wdzięczni lub podekscytowani. W trybie twórczym rozumiesz, że uczucie pojawia się najpierw. Musisz wywołać emocje związane z otrzymaniem tego, czego pragniesz, zanim faktycznie pojawi się ono w twojej rzeczywistości. To jest tajemnica manifestacji. Kiedy czujesz, że twoje pragnienie już jest tutaj, wysyłasz wibrację, która przyciąga je do ciebie. Jednak ważne jest podkreślenie, że nie możesz udawać. Nie wystarczy tylko udawać, że jesteś szczęśliwy czy wdzięczny, podczas gdy w sekrecie wątpisz, że twoje pragnienie kiedykolwiek się spełni. Wszechświat nie odpowiada na to, co mówisz, ale na to, w co naprawdę wierzysz i czujesz. Jeśli masz trudności z generowaniem tych uczuć, może to być sygnał, że konieczna jest głębsza praca wewnętrzna. Być może musisz zidentyfikować i uwolnić ograniczające przekonania, obawy lub wątpliwości, które powstrzymują cię przed pełnym wejściem w energię twojego pragnienia. Tutaj pojawia się samoświadomość. W trybie twórczym musisz stać się niezwykle świadomy swojego wnętrza. Powinieneś regularnie monitorować swoje myśli, emocje i przekonania, zadając sobie pytanie, czy to jest zgodne z tym, co chcę stworzyć? Jeśli nie, powinieneś dokonać świadomej zmiany. Może to oznaczać przekształcenie negatywnego myślenia, odrzucenie ograniczającego przekonania lub po prostu wybór doświadczania wdzięczności w chwili obecnej, nawet jeśli rzeczy jeszcze nie są idealne. I ostatnim elementem tego układanki jest działanie.
Manifestacja to nie tylko proces mentalny, jest także fizyczny. Powinieneś podejmować działania inspirowane w kierunku swoich pragnień. To nie oznacza zmuszania rzeczy do zajścia ani pracowania nieustannie. Zamiast tego oznacza wyczucie intuicji, wysłuchanie wskazówek od wszechświata i postępowanie zgodnie z nimi. Gdy działasz z miejsca wewnętrznego zgodności, rzeczy zaczynają się szybko ruszać. Drzwi się otwierają, pojawiają się okazje, a wszechświat sprzyja, aby dostarczyć dokładnie to, czego potrzebujesz. Pamiętaj, nie ma pośpiechu w trybie twórczym. Rozumiesz, że wszystko dzieje się w boskim czasie. Nie musisz niczego forsować ani naciskać. Musisz tylko zaufać, wyrównać się i podejmować inspirujące działania. A gdy robisz to konsekwentnie, zaczynasz widzieć rezultaty swoich wysiłków i zdać sobie sprawę, że naprawdę jesteś twórcą własnej rzeczywistości. Więc ostateczne pytanie brzmi, na co jesteś gotowy stworzyć? Jakie życie jesteś gotowy obecnie manifestować, teraz gdy wszedłeś w tryb twórczy? Ponieważ wszechświat słucha. Wszystko, czego brakuje, to twoja decyzja. Życie jest pełne możliwości i wyborów. Codziennie masz szansę stworzyć coś nowego, zmanifestować rzeczywistość, która odzwierciedla twoje prawdziwe pragnienia. Ostateczne pytanie brzmi, na co jesteś gotowy i stworzyć? Jakie życie jesteś gotowy y, zmanifestować teraz, gdy podjąłeś decyzję o przejęciu kontroli i życiu w zgodzie z twórczym sposobem bycia? Ponieważ wszechświat czeka na ciebie. Słucha swoich pragnień, intencji, myśli, ale aby rzeczy naprawdę zaczęły się dziać, potrzebujesz tylko podjąć decyzję. Zdecyduj, że będziesz działać, że będziesz wytrwały i że nie pozwolisz strachowi ani wątpliwościom zatrzymać swój postęp. Gdy wchodzisz w tryb twórczy, przyjmujesz nowe podejście. Rozumiesz, że nie musisz forsować wydarzeń. Zamiast tego ufajesz boskiemu momentowi. Pośpiech i niepokój są zastępowane spokojnym i pewnym zaufaniem, że wszystko rozwija się we właściwym czasie. To nie oznacza, że czekasz biernie, ale raczej, że twoje działania są prowadzone przez inspirację i zgodność z twoimi celami. Każdy krok, nawet najmniejszy, jest wyrazem twojej intencji do przodu.
I działając konsekwentnie, zaczynasz zauważać sygnały, że wszechświat odpowiada na twoją wibrację. Podróż może nie być liniowa, a wyzwania nieuchronnie się pojawią. Ale to właśnie w tych momentach twoja siła wewnętrzna jest testowana i rozwijana. Wytrwałość, nawet gdy sprawy wydają się trudne, to prawdziwa esencja życia w trybie twórczym. Wątpliwości i strach mogą zapukać do drzwi, ale to od ciebie zależy, czy pozwolisz im dyktować twoje działania. Pamiętaj, to ty tworzysz swoją rzeczywistość, nie twoje ograniczenia. Teraz decyzja należy do ciebie. Jesteś artystą swojego życia, a pusta płótno leży przed tobą. Co namalujesz? Jaką historię opowiesz? Wszystko, co musisz zrobić, to zrobić pierwszy krok. Zgodnie z twoim celem i zobacz, jak życie zmienia się przed twoimi oczami. Im dalej idziesz, tym więcej drzwi się otwiera. Im bardziej ufasz, tym bardziej wszechświat działa na twoją korzyść. Jeśli ten filmik dotknął cię w jakikolwiek sposób, jeśli te słowa rezonują w twoim sercu, skorzystaj z tego momentu, aby jeszcze bardziej się z nimi zżyć. Polub ten filmik, podziel się nim z kimś, kto potrzebuje usłyszeć te słowa i zasubskrybuj kanał, aby nadal otrzymywać treści, które będą cię inspirować i motywować do bycia twórcą swojej własnej rzeczywistości. Razem będziemy podążać tą drogą transformacji i rozwoju. Wszechświat nas słyszy, a czas na działanie jest teraz.